Cześć, z tej strony Wojtek, architekt z Timber Moon. Dziś opowiem Wam o otwartości dyfuzyjnej ścian, o tym, co to właściwie oznacza, że ściana jest oddychająca, o tym, jak się ją poprawnie wykonuje oraz o tym, jak dbamy o ten aspekt w naszych domach. Zostańcie z nami, bo naprawdę warto.
Timber Moon. Nowoczesne domy drewniane.
Znajdujemy się w Paczółtowicach, w jednym z naszych domów pokazowych zrealizowanych do stanu deweloperskiego. To tutaj właśnie odbywają się wszystkie nasze dni otwarte, na które serdecznie Was zapraszamy. Jeśli jesteście zainteresowani naszą ofertą, zapoznaniem się z nią, dawajcie znać. A teraz do rzeczy. Co to jest otwartość dyfuzyjna ścian? To jest po prostu umożliwienie cząsteczkom pary wodnej, czyli wilgoci, migracji, czyli ucieczki z wnętrza ściany na zewnątrz budynku. Oczywiście nie oznacza to, że chcemy umożliwić wodzie, czyli wilgoci, swobodne wejście z zewnątrz do wewnątrz i odwrotnie. Nie o to chodzi. Oczywiście w naszych domach znajduje się widoczna tutaj paroizolacja, ale żadna tego typu izolacja nie jest w 100% skuteczna. Dlatego mimo wszystko musimy umożliwić tej wilgoci ucieczkę z wnętrza na zewnątrz. W domu zawsze powstaje wilgoć. Gotujemy, suszymy pranie, w ogóle oddychamy. Z tego wszystkiego zawsze wydziela się para wodna. Jak już mówiłem, żadna izolacja nie jest w 100% odporna na wilgoć. Dlatego tej wilgoci, tym cząsteczkom pary wodnej, które już wejdą w ścianę, musimy umożliwić ucieczkę na zewnątrz. Jeśli tego nie umożliwimy, zostanie ona skroplona wewnątrz ściany, a następnie doprowadzi do rozwijania się grzybów, procesów gnilnych, a tego na pewno w naszym domu nie chcemy. Jeszcze kilka słów w ogóle o szczelności. Dlaczego jest ona tak ważna? Szczelność domu jest kluczowa, jeśli mamy zainstalowaną wentylację w domu, a szczególnie rekuperację. Nie możemy dopuszczać do swobodnego przepływu powietrza i wietrzenia się domu. A żeby zachować tą dobrą izolacyjność, konieczne jest zastosowanie odpowiednich materiałów i ich odpowiednie ułożenie tak, żeby to wszystko spójnie działało. Oddychające ściany pomagają przede wszystkim w zachowaniu dobrego mikroklimatu i miłej atmosfery w domu. Sprawiają, że zimą powietrze nie jest zbyt przesuszone, a latem nie jest zbyt wilgotne. Brak tej dyfuzyjności natomiast może prowadzić do różnego rodzaju problemów, o których właśnie chciałbym jeszcze powiedzieć. Skraplanie się wody, gromadzenie się pary wodnej wewnątrz ściany może prowadzić na przykład do zawilgacania termoizolacji. U nas termoizolacja występuje pod postacią albo wełny drzewnej, albo wełny mineralnej. Zawilgocona wełna bardzo mocno traci na zdolnościach izolacyjnych. Może prowadzić też do procesów korozji biologicznej drewna, czyli po prostu gnicia. I ostatnim zagrożeniem, jakie na nas czyha w tej sytuacji, jest rozwój pleśni i grzybów. Oczywiście wewnątrz ściany, czego też na pewno chcemy uniknąć. Właśnie dlatego w Timber Moon projektujemy ściany dyfuzyjne zgodnie ze wszystkimi normami i zaleceniami producentów, stosujemy najwyższej jakości materiały, po to, żeby potem nie było żadnych przykrych niespodzianek.
Dobrze zaprojektowana ściana dyfuzyjna jest tak skonstruowana, aby każda z warstw od paroizolacji do elewacji, czyli do strony zewnętrznej, coraz łatwiej przepuszczała cząsteczki pary wodnej. Mamy tutaj przykład dobrze skonstruowanej ściany dyfuzyjnej. Opowiem Wam teraz warstwa po warstwie, jak to wygląda. Od strony wewnętrznej mamy płytę gipskartonową lub deski sosnowe jako wykończenie wewnętrzne. Następnie mamy ruszt instalacyjny, dodatkowo docieplony wełną mineralną. To właśnie w tej warstwie znajduje się większość instalacji, takich jak okablowanie lub rury.
Po ruszcie instalacyjnym jest membrana paroizolacyjna.
Następnie mamy drewno konstrukcyjne C24, dodatkowo docieplone jeszcze wełną mineralną. Następnie mamy płytę termoizolacyjną Steico, ruszt elewacyjny i elewację zewnętrzną. Są to deski modrzewiowe wpinane na piórowpust. I to jest właśnie otwartość dyfuzyjna w praktyce. Z jednej strony ograniczamy maksymalnie paroizolacją przenikanie pary wodnej do ściany, ale też umożliwiamy, projektując odpowiednio warstwy w przegrodzie, migrację pary wodnej z wnętrza ściany na zewnątrz, tak żeby nie gromadziła się ona w środku, nie skraplała i nie powodowała różnych nieprzyjemnych niespodzianek. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie budowy domów, zostawcie je koniecznie w komentarzu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć!